Kurde, Baśki usłyszały, że ja tutaj coś robię. A chciałem im jutro wpuścić je jutro tutaj, tam są takie 4 hektary. Jeszcze nie dostałem zezwolenia na wycinkę drzew, ale trawa pod spodem rośnie fajna i już były wiosną. No i teraz... A nie, tu było inne stado. Tu było to stado... To mniejsze stado tu było wiosną. No a te teraz tutaj wpuszczę, bo tamto to poszło już daleko. A Baśki, Baśki. Co ja się z wami mam i co, chcecie iść dalej, tak? Muszę odłączyć pastucha i je tu puszczę. Tylko tam są dwie bramy otwarte, to też będę musiał tam szybko pojechać i je zamknąć. Dobra, prądu nie ma. Wygląda, jakby wszystkie przyszły. Dobra. Chodźcie, Baśki. Chodźcie, Baśki. Tu jak wejdą, to te parę dni mam spokój z nimi. Baśki, Baśki. Policzę od razu. Raz. A tu najstarsza krowa poszła.
No zobaczcie, jakie one tu mają piękne tereny teraz. Jak na tą porę roku jest połowa września, mają lepszą wyżerkę niż w lipcu i sierpniu. Dobra, mamy stado w komplecie prawdopodobnie. To jest tutaj taka w sumie dzierżawę mam tych działek. Jest 3 hektary, tam jeszcze sąsiad i sąsiadka pozwolili też użytkować ich kawałki, więc łącznie jest tu myślę 4-5 hektarów, 5 hektarów będzie. No i tutaj na tej dzierżawie to jest to wszystko i tam dalej takie drzewa to będę wycinał, te niższe powycinam, większe zostawię trochę, żeby tu tutaj cienie też miały. Tak liczę, że dla takiego stada 50 sztuk to starczy to na 4-5 dni ten obszar. Jeszcze pojadę później z drugiej strony, pokażę, jak tam wygląda. Mamy w tym roku wysyp kani. Już chyba nic tego nie zbiera nawet u nas na wiosce. One dobrze rosną po tym oborniku. Jak krowy pochodzą, to później to kurde rośnie wszędzie na pastwiskach. I mało kto zbiera te kanie. U nas było, no też jest w lesie dużo grzybów, prawdziwków, podgrzybków, więc ludzie wolą takie grzyby chyba zbierać. A ja jadę z drugiej strony, pozamykam im te bramy. Muszę szybko pojechać, zamknąć tutaj z tej strony drogę. Kurde, nie wiem, która to była, chyba ta. Może ta, może nie. Chyba ta. O, dawno tą drogą nikt nie jechał, jak to takie choinki rosną. Wyobraźcie sobie, że tutaj na wprost to jest to rolny grunt tak zarośnięty. Dobra. Z tej bramy nie wyszły. Ja muszę szybko zamknąć. Brama zamknięta. Tą drogą tak tam raczej nikt nie widziałem, żeby ktoś tam jeździł, bo tam drzewa porosły na środku drogi.
Gdzie to stado poszło? Kurde, nie widać go w ogóle. No pokaż się, mój psie pasterski. Czarka. Zobaczcie różnicę. Po 3 dniach. Ładnie to wszystko wygoliły. Pora zabrać się dalej. Baśki, Baśki, Baśki! Każda gdzie indziej. Chodźcie, Baśki! W tym stadzie to są głównie mamki z tymi, z cielakami. Co chcesz? Nie mam nic dla was, ale może pójdą tako. Muszę na chwilkę przyblokować drogę, jakby ktoś jechał. Czekać, Baśki, czekać. Chodźcie, Baśki. Chodźcie, chodźcie. O, nie trwało to dłużej niż 15 sekund chyba. Chodź, chodź, chodź. Baśki, Baśki.